Wracając do tematu Passata B6 lamp ksenon, mam tutaj już wyjętą, rozebraną soczewkę. W tej chwili trzymam samo lustro z przesłonką i elektromagnesem. Są to urządzenia, dzięki którym mamy ten bi-xenon, czyli krótkie i długie na żarówce ksenonowej. Działa to na takiej zasadzie, że podając prąd, włączając długie, idzie impuls elektryczny do elektromagnesu, który przewraca właśnie tą przesłonkę i światło wychodzi większym strumieniem z lampy. Ale idźmy dalej. Dlaczego ta lampa słabo świeci? Przyczyna jest ukryta właśnie za szkłem soczewki, za tą przesłonką. Chodzi o lustro lampy. Lustro lampy jest wypalone, jest czarne, nie jest ostre i dzieje się to zawsze nad żarówką. Po prostu ciepło idzie do góry i ta degradacja lustra zaczyna się od górnej części tej soczewki.